A w dzisiejszym krótkim odcinku pokażę, jak skontrolować LDS bez DiagBoxa.
A komu to potrzebne?
Zawias na glebę. Dla pewności 4 razy przycisk w dół, na pewno się opuści. No i twój cytryn pewnie nigdy nie był regulowany, jeśli chodzi o wysokość zawieszenia. Dlatego jak już go masz na dole, to go delikatnie podlewarować 2-3 cm, niedużo. I jak już go odpowiednio podniesiesz, to Ci pokażę, co zrobić dalej, żeby spuścić ciśnienie z układu. Nie potrzebujesz Lexii, nie potrzebujesz DiagBoxa. Delikatnie na lewareczku już jest dygnięty. Teraz drzwi. Po prostu otwórz i zamknij. I co się dzieje? Twój cytryn z drugiej strony opada, czyli spuszcza się ciśnienie. To koło idzie delikatnie do góry. Koło poszło trochę do góry. Teraz czasem można go opuścić. Nie dotykamy drzwi, ale można go odpuścić. Korektor prześwitu teraz sobie śpi. I teraz cały płyn wraca nam do zbiorniczka. Opuszczamy go. Lewareczek można wyjąć. Teraz siedzi troszkę niżej. I mamy pewność, że cały płyn wrócił do zbiornika. O. I nawet ciężko tego drania wyszarpać, no bo auto nam przysiadło. Idziemy po nasz LDS-ik. Czas na reklamę. Kolejna grusia zrobiona. Zaraz ją wytestujemy. Cyk, cyk, cyk. Dawaj. Ła, co tu się dzieje? To. Jest elegancko? 57? Będzie. Odkręcamy sobie koreczek. I tu ma być on widoczny. Ja wiem, że zaraz będą komentarze, że Lexia, że to, że tamto. Ja zawsze kontroluję płyn LDS w ten sposób. Ma być widoczny, gdy auto jest na samej glebie. Nigdy nic się nie stało. Będzie dobrze. Jak znika, to znaczy, że jest za mało.
Jeszcze ociupinkę będę potrzebował. A to dosłownie ociupinkę, no bo już widać, że pojawił się, jest. Jak tutaj jest widoczny, to znaczy, że jest git. Zakręcamy koreczek. Mamy uzupełniony LDS bez DiagBoxa. A jak będzie 1000 lajków, to pokażę, jak dolać płynu do kierunkowskazów.